Zaczynamy teraz sobie trzeci zestaw zadań utrwalających prostych równań. Proste równania, ale tym razem liczby już nie będą całkowite, tylko to będą ułamki. Specjalnie grupa, jak widzisz, znowu 32 takich zadań, po to, żeby pewnego rodzaju niespodzianki, jakie mogą się tutaj w wypadku ułamków pojawić, żebyśmy sobie omówili. Myślę, że nie powinno być problemu, no ale warto coś takiego przejść, zwłaszcza ci, którzy ułamków za specjalnie nie lubią. Zaczynamy. Pierwszy przykład. X minus 2 trzecie równa się 1. No co musimy oczyścić? To minus 2 trzecie, czyli, ponieważ tu jest odejmowanie, musimy sobie dodać do obu stron 2 trzecie. Na razie jest prosto. Przepisuję lewą stronę, dodaję 2 trzecie. No i prawą stronę też dodaję 2 trzecie. Po lewej stronie te 2 trzecie się zniosą, zostaje nam x, a po prawej 1 dodać 2 trzecie to jest ile? 1 i 2 trzecie. To jest proste, prawda? Wynik mamy gotów. Idziemy dalej. Popatrzmy, co tutaj jest. 2 piąte x, czyli 2 piąte razy x. Pamiętasz, jak to było w wypadku, kiedy była liczba całkowita, na przykład 2x równe, dajmy na to 7, czyli było 2 razy x, to co my robiliśmy? Dzieliliśmy przez 2. Tutaj to samo, też trzeba podzielić przez 2 piąte. Tylko popatrz, jak to zrobię. Najpierw to wytrę. Musimy podzielić przez 2 piąte, czyli powinienem zapisać tak, że dzielimy sobie przez 2 piąte. Ale ponieważ dzielenie przez ułamek to jest tak naprawdę mnożenie przez jego odwrotność, czyli podzielić przez 2 piąte to jest to samo, co pomnożyć przez 5 drugich, to właśnie to będziemy robili. No to proszę bardzo, mnożę. 5 drugich razy 2 piąte x równa się ile? Z prawą stroną robię to samo, czyli 5 drugich razy 2 trzecie. Patrz, jak ładnie. Skracamy, ciach, ciach. Zostaje nam x po lewej stronie, no a po prawej tutaj też przed mnożeniem warto skrócić. Tu jest 1, tu też 1, czyli mamy 5 trzecich. Można by zostawić oczywiście w tej formie, no ale pamiętasz, niektórzy nauczyciele bardzo nie lubią, jeżeli zostawimy ułamek niewłaściwy, więc wyciągnijmy z tego liczbę. Jest 1 cała i 2 trzecie. Jedziemy dalej. Co my tutaj mamy? No, tu jest prościzna, po prostu trzeba od obu stron odjąć 2 piąte, ponieważ tutaj jest dodawanie tych 2 piątych. No więc co zrobimy? Odejmij 2 piąte z obu stron. Lewa strona odejmuje 2 piąte, prawa strona odejmuje 2 piąte. I cóż mam? Po lewej stronie ułamki się zniosły, został x, a po prawej 3 piąte odjąć 2 piąte. Banał, no bo mamy wspólny mianownik, 3 odjąć 2, 1 piąta. Wynik gotów. Na razie rozgrzewka prosta. Idziemy dalej.
5x równe 2 i 1 druga, czyli 5 razy x. To jest razy, a więc skoro mamy mnożenie przez 5, to obie strony muszą być podzielone przez 5. No i teraz uwaga, znowu ten samo podejście, ja tu się cofnę o te dwie strony, żebyś to zobaczył, przypomniał sobie. W momencie, kiedy mamy do czynienia z ułamkami po lewej lub po prawej stronie, to też warto zrobić to, nie dzielić, tylko mnożyć przez odwrotność, bo popatrz, ja Ci to ładnie pokażę za pierwszym razem. Jeżeli bym zostawił po prostu w ten sposób, dzielę przez 5, no to z lewą stroną nie ma problemu, dzielę przez 5, ale popatrz, jak będzie wyglądała prawa strona. O, już niezbyt przyjemnie, prawda? Oczywiście można sobie zupełnie spokojnie z tym poradzić, ale jeżeli tutaj zrobię taką kreseczkę jako alternatywna sprawa, zamiast dzielić przez 5, to mnożymy przez odwrotność, czyli razy 1 piąta. To popatrz, co będzie. 1 piąta razy 5x, a po prawej stronie 1 piąta razy 2 i 1 druga. Tutaj jest nadal w porządku, tak samo jak i tutaj. Po prostu zostaje x. A po prawej stronie co mamy? Zanim pomnożymy przez ułamek liczbę mieszaną, to tą liczbę mieszaną trzeba też zamienić na ułamek. No to uwaga, robię to 5 razy i teraz 2 i 1 druga zamieniam na co? 2 razy 2 to jest 4 plus 1, 5 drugich. I dopiero teraz wykonuję mnożenie. Oczywiście jak to zwykle w takich wypadkach, w ułamkowych zabawach, warto skracać przy mnożeniu. Proszę bardzo, 1, 1. I co nam zostaje? 1 druga. I to jest nasz wynik. X równe 1 druga. Oczywiście też byśmy doszli do tego samego wyniku, gdybyśmy bawili się z tym przypadkiem, tylko musielibyśmy napisać 2 i 1 druga i teraz dopiero wykonać razy 1 piąta i tak dalej. Oczywiście nie kijem go to pałką, jeżeli wolisz tą drogą iść, proszę bardzo. Ja osobiście wolę tą drogą, czyli jak widzę, że muszę dzielić przez 5, a po prawej stronie mam ułamek, czyli za chwilę będę to dzielił coś, co ma ułamek, albo jest czystym ułamkiem, albo liczbą mieszaną, to od razu zamiast dzielenia zapisuję jako mnożenie przez odwrotność. Właśnie po to były te przykłady, te dodatkowe tutaj, żebyś zobaczył bądź zobaczyła, jakie można stosować strategie przy rozwiązywaniu równań, nawet tak prostych równań, z jakim tu mamy do czynienia, no bo to jest proste równanie tak naprawdę, ale w momencie, kiedy pojawiają się ułamki po lewej, po prawej albo po obu stronach. No to skoro już to wyjaśniłem, to teraz możemy sobie jechać dalej. X podzielić przez 3, pamiętamy, kreska ułamkowa to jest dzielenie, czyli skoro tu jest dzielenie, to my obie strony mnożymy przez 3. Tu jest prościzna. Lewą pomnożyłem i teraz mnożę i prawą. Tu się skraca, zostaje x, tu też się ładnie skróci 1, 1 i wynik 1.
Następny przykład. Prosta sprawa. Skoro mamy dodawanie, my musimy odjąć. Lewa strona odjąłem, prawa strona odejmuję. Po lewej stronie się znoszą trójki, zostaje x, po prawej 1 druga odjąć 3. To ile będzie? Minus 2 i 1 druga. Kto nie pamięta zabawy z liczbami całkowitymi, niech se przypomni odpowiednią lekcję. To jest właściwy wynik. Kolejny przykład. Znowu x dzielone przez 3, ale tym razem równa się 1 i 1 szósta. No to co robimy? Oczywiście też będziemy tutaj mnożyli sobie przez 3. Mnożymy obie strony przez 3. Czyli 3 razy x dzielone przez 3 i po prawej mamy 3 razy 1 i 1 szósta. Tu nam się skracają trójeczki, zostaje x, a po prawej, no po prawej troszeczkę to rozpiszę. Znowu zamienię najpierw tą liczbę mieszaną na ułamek niewłaściwy. 1 razy 6 to jest 6 plus 1, 7 szóstych. Teraz się skraca 1, 2, czyli 7 drugich, czyli naszym wynikiem jest 7 drugich i ponownie zamienię to na liczbę mieszaną, żebym nie dostał obniżenia punktów. To mamy 2, przepraszam bardzo, jakie 2? Fiku miku. 7 na 2 to jest 3 i reszta 1, czyli 3 i 1 druga. Ósmy przypadek. Od x odejmowana jest 1 piąta, no to do obu stron dodaję 1 piątą. Banalny przykład. Dodaję do prawej strony 1 piątą, do lewej strony 1 piątą i do prawej oczywiście też. Po lewej one się znoszą, a po prawej mamy dwa ułamki o tym samym mianowniku, więc 1 plus 1 to jest 2 piąte. I gotowe. Kolejny przykład. Tym razem muszę się pozbyć tej jednej drugiej. Jak? Odejmując. Myślę, że już nie trzeba tłumaczyć dlaczego. No to odejmuję po lewej stronie i odejmuję po prawej. Po lewej się zniosła, a po prawej trzeba wykonać, o jak ja to nieładnie piszę. Jeszcze raz taki ładny, o, znak równości. Minus 2 i minus 1 druga to jest minus 2 i 1 druga. Jedziemy dalej. X dzielone przez 4, no to my musimy mnożyć obie strony przez 4. Mnożymy. 4 razy x dzielone przez 4, od razu skrócę.
I po lewej stronie, po prawej stronie mamy 4 razy. I co tu zrobię? Od razu, chociaż już napiszę przyzwoicie, żeby nie było skrótów myślowych, bo niektórzy tego nie lubią. Proszę bardzo, po lewej zostaje x, a po prawej rozpiszemy to sobie. Znowu ten minus 1 i 5 szóstych trzeba przed wymnożeniem zamienić na ułamek niewłaściwy. 6 dodać 5 to jest 11 szóstych z minusem. Mnożymy. Przed mnożeniem skróćmy. Tu są dwie dwójki, tu są trzy dwójki, czyli mamy minus 2 razy 11 to jest 22 trzecie. Minus 22 trzecie lub jak wyciągniemy całość, to mamy minus 7 i 1 trzecią. Gotowe. Kolejny przykład. 7 razy x, czyli musimy podzielić obie strony przez 7, czyli inaczej, już wiesz dlaczego, pomnożyć przez 1 siódmą. Tak naprawdę będziemy robili to. No to mnożymy 1 siódma razy 7x, a tu mamy, a może tak napiszę, żebym się nie musiał z nawiasem męczyć. O, razy 1 siódma. Pamiętasz, można zamieniać kolejnością mnożenie, więc czy ja to razy 1 siódma napisałem z prawej strony, czy z lewej, to jest obojętne z punktu widzenia matematyki. Tu się siódemeczka skraca, zostaje nam x, no a tu znowu przed wymnożeniem trzeba to minus 2 i 1 trzecia zamienić na ułamek niewłaściwy. 2 razy 3 to ile? 6 plus 1. 7 trzecich, o minusie nie zapomnijmy, i tu mamy 1 siódmą. Skracają nam się siódemeczki i zostaje nam minus 1 trzecia. Kolejny przykład. Cóż tu mamy? No tu mamy prościzna, po prostu musimy do obu stron dodać czwórkę. No to do lewej dodajmy czwórkę i do prawej dodajmy czwórkę. Tu się czwórki znoszą, a po prawej, no jak to napiszę, zamienię kolejnością, czyli napiszę 4 minus 3 siódme. To już każdy wie ile? No to dobrze, no to mamy 3 i 4 siódme. Myślę, że w piątej czy w szóstej klasie, chyba w szóstej co najmniej jesteśmy teraz, prawda? No to takie operacje to już każdy jest w stanie wykonać. Nie trzeba ich uzasadniać. Kolejny przykład. Od x odejmowane 3 piąte, no to do obu stron trzeba dodać 3 piąte. Dodajmy zatem. Do lewej strony dodaję 3 piąte i do prawej strony też dodam 3 piąte. Ziu, ziu, zostaje x, a po prawej zamienię, napiszę to ci inaczej, zamieniając kolejność. O, minus 2 piąte. Już dobrze? Mianownik ten sam, więc odejmujemy liczniki. 3 odjąć 2 to jest ile? 1 piąta. Wynik gotów.
Kolejny przykład. 2 trzecie razy x. Już pamiętasz, co musimy zrobić? Podzielić przez 2 trzecie, to ja to napiszę tak na wszelki wypadek. Podzielić przez 2 trzecie, czyli pomnożyć przez 3 drugie. Mnożymy zatem 3 drugie razy 2 trzecie x i prawa strona też razy 3 drugie. Znowu przypominam, czy to mnożenie o ten kawałek zapiszę po prawej, czy bym zapisał tu, to nie ma znaczenia tak naprawdę, ponieważ mówimy, że następuje tak zwana przemienność mnożenia, czyli można przestawiać stronami te zapisy po prawej i po lewej stronie kropki. No ale wróćmy do naszego zadania. To się ładnie skraca. Dwójka z dwójką, trójka z trójką. A tutaj, proszę bardzo, też nam się skraca. Jedna dwójka, dwie dwójki, jedna trójka, trzy trójki, czyli 2 razy 1. Napiszmy x równa się, minus zostaje, bo liczba ujemna razy dodatnia daje nam wynik ujemny. 2 razy 1 w liczniku 2, 3 razy 1 w mianowniku 3. Wynik gotów, minus 2 trzecie. Przedostatni przypadek w tej grupie. X dzielone przez 4, czyli trzeba się pozbyć tego dzielenia, mnożąc obie strony przez 4. No to mnożymy. I tutaj jest, o jak brzydko ta trójeczka z tą trójką. Minus 3 piąte razy 4. Tu się czwórka skróciła, zostało x. No a tutaj piątka z czwórką się nie skraca. Szkoda, 3 razy 4, 12 piątych. Oczywiście o minusie nie zapominamy. No i zamieńmy to na liczbę mieszaną, czyli 2 i 2 piąte. O, gotowe. Ostatni przykład z tej grupy, 16 zadań, bo jak widzisz mam 32 na 16. O, jaki banał się ładnie na końcu trafił. Tu musimy po prostu pozbyć się dodawania dwóch, odejmując 2 od obu stron. Odejmujemy od lewej i odejmujemy od prawej. Po lewej się ładnie zniosło, a po prawej co mamy? Minus 5 dziewiątych, minus 2. Czyli razem to nam ile da? Minus 2 i 5 dziewiątych. Kto nie kojarzy czemu, no to powiem szczerze niedobrze. Trzeba wrócić do lekcji o liczbach całkowitych. No bo tutaj rozwiązujemy równania, więc zakładam, że już takie rzeczy to my świetnie umiemy. Haha, możemy jeszcze jęzor pokazać. I nastroszyć sobie włosy. Czekając na następne zadania, teraz włosy się przyczeszą. Tej grupy zadań to koniec.